Potęgi pojawiają się na każdym egzaminie. Już Wam wytłumaczę, jak te zadania zrobić. Popatrzcie, jeżeli mamy mnożenie i mamy te same podstawy, to te wykładniki dodajemy. dwa plus trzy to pięć, plus pięć, dziesięć, będzie pięć do potęgi dziesiątej. Przy nawiasach te wykładniki mnożymy. pięć razy dwa to będzie dziesięć, czyli rzeczywiście to jest prawda. Teraz, czy te wyrażenia mają taką samą wartość? Jeżeli mamy ten sam wykładnik i mamy mnożenie, to możemy sobie go wyłączyć poza nawias. dwa razy trzy mamy sześć, czyli to będzie sześć do trzeciej przez sześć, a sześć to jest to samo co sześć do pierwszej. Przy dzieleniu wykładniki odejmujemy. trzy minus jeden mamy sześć do drugiej. Teraz tutaj. Dzielenie to odwrotność mnożenia. Mamy dwanaście piątych razy i obracamy ten do góry nogami. I będziemy skracać. pięć podzielić na pięć to jeden, pięć na pięć to jeden. dwa na dwa to jeden, dwanaście na dwa to sześć. sześć razy jeden mamy sześć i jeszcze do kwadratu. Czyli zobaczcie, to też jest taka sama wartość. A pamiętajcie, że typy zadań na egzaminie ósmoklasisty są powtarzalne i bardzo łatwo do egzaminu się przygotować. I ja zawarłam cały kurs w mojej apce Matmagryzie, tak żebyście się mogli szybko ze mną do egzaminu przygotować, nawet jeżeli macie ogromne braki, a chcecie zdać na sto procent.